Na przełomie listopada i grudnia w progach uniwersytetu zawitali wyjątkowi goście. W ramach współpracy Parlamentu Studentów R P z Parlamentem Studentów na Ukrainie sześcioro młodych ludzi przyjechało do Warszawy dowiedzieć się, jak funkcjonuje samorządność na U W. Projekt koordynowała Komisja Współpracy i Mobilności Zagranicznej Z S S U W. Inicjatorem był natomiast
Parlament Studentów Rzeczypospolitej Polskiej. Już taka od-, wizyta odbyła się w zeszłym roku, y, nawet dwa razy i w tym roku również kontynuujemy tę tradycję. Wśród szkoleń mamy tak naprawdę szkolenia z każdej dziedziny samorządności.
Chcę Wam opowiedzieć o Parlamencie Studentów, w ogóle skąd się wziął. My jako parlament współdecydujemy o tym, co się dzieje w naszym środowisku.
First of all, as a respons- responsible person from Ukraine for this internship, I want uh, to uh, say that everything is very good. We have uh, like a similar problems. That's why uh, it's very interesting and it's very important for us uh, to see how your government uh, uh, work.
Witam Was wszystkich na kolejnym szkoleniu. Będziemy mówić teraz o wyborach do samorządu studentów na Uniwersytecie Warszawskim.
I think future of our countries and future of our relationships, it's on us. This uh, event was a great beginning of a great work that we will make in future. And I
Młodzi samorządowcy pozytywnie ocenili program, który dla nich przygotowano.
But, but wait a second, I can't wait until you come to Ukraine, 'cause here you've done such a lot of things for us. I mean excursions, I mean workshops, a lot of interesting meetings, a lot of very, really great stuff. And now we want to give all, give the same to you. Ja kocham Polskę!
Ja kocham Polskę!